Absolutnie odpowiedzialnym za organizację systemu ratownictwa w regionie jest wojewoda. Wojewoda, wicewojewoda Polski była informowana w miesiącu lipcu dokładnie pismem. Do wiadomości otrzymała pani wojewoda pismo o tym, że Szpital Wojewódzki nie jest w stanie spełnić wymagań określonych przez ministra zdrowia i zwraca się w funduszu o urealnienie tego w stosunku do zawartej umowy. Pani wojewoda o tym wiedziała, w związku z tym wyciąganie w kampanii, że zarząd województwa, Roman Kolek próbował ukryć tą informację, jest totalną nieprawdą, w związku z tym takie zaangażowanie i taki dzisiejszy przebieg. Natomiast generalnie, tak jak Państwo widzicie, obserwujecie, ten styl kampanii nam prowadzony przez przeciwników politycznych, a nie chcielibyśmy być przeciwnikami politycznymi, dlatego że naszym rolą i zadaniem jest dbanie o to, co w regionie jest i wykorzystanie tego potencjału, którego ma, który mamy dla dobra naszych mieszkańców i dobra rozwoju także Polski. To jest nasze zaangażowanie, nasze przesłanie, stąd też długo potrafiłem znieść te ataki hejtu, kłamstwa, pomówienia, ale w końcu niestety yy, miarka się przebrała i czekamy na werdykt sądu w tym zakresie.